Cześć, dzień dobry w piątek. Kolejny specyficzny dzień, aczkolwiek właśnie tak mieliśmy porannego calla i stwierdziliśmy właśnie, że o ile wczoraj wszyscy byli zszokowani i rozbici tym, co się działo, to dzisiaj większość pała taką szczerą nienawiścią po prostu do Putina i tego, co zrobił. Także mówiąc w dużym uproszczeniu, po prostu szykujemy się, zbroimy firmowo po to, żeby wspierać naszych klientów, naszych pracowników naszych klientów i wszystkich tych, którzy potrzebują, również którzy nie są naszymi klientami. Już otrzymałem przed chwilą też informację, że jeden z naszych klientów, dość duży bank, wyraził chęć wsparcia nas również finansowo, jeśli chodzi o organizację tych wszystkich dodatkowych działań, które planujemy wykonać dla ludzi. Także super, bardzo nas to cieszy, ponieważ to też pokazuje, że rzeczywiście robimy coś dobrego i że nasi klienci również są firmami, które wspierają po prostu dobre inicjatywy, potrzebne inicjatywy. Także tak. Dzisiaj czeka nas dużo pracy. Ja się właśnie zbieram do biura, jadę na spotkanie strategiczne. No musimy ustalić kilka dodatkowych rzeczy, które jeszcze tydzień temu nie były tak ważne. Teraz sytuacja się zmienia, więc musimy podjąć kilka istotnych decyzji. Także lecę do biura, do usłyszenia później. Właśnie skończyliśmy nagranie do testimoniala dla ByHelps. Także bardzo się cieszę, jestem ciekaw efektu końcowego, <laughs> ponieważ bardzo fajnie to wyszło. No i kurczę, super. Teraz wracam jeszcze do pracy, ponieważ dzisiaj mamy naprawdę sporo roboty. No i już po pracy zbieram się do domu. Był dzisiaj bardzo intensywny dzień, ponieważ tak jak mówiłem na początku, o ile wczoraj były takie reakcje, gdzie nikt nie wiedział tak naprawdę, co zrobić i co się wydarzyło tak właściwie, o tyle dzisiaj od rana tak naprawdę non-stop telefony, non-stop klienci, potencjalni klienci, non-stop prośby o ofertę.
Ale niesamowite jest to, że też właśnie mamy takich klientów, którzy no, dostrzegają w tym bardzo dużo wartości, w tym, co my robimy i chcą też wspierać swoich pracowników. No, jeden z klientów nawet nam zaoferował wsparcie, jeśli chodzi o w ogóle zatrudnienie ukraińskich psychologów, co jest wow, niesamowite, gdzie jakby my eksplorowaliśmy temat i no to nie było łatwe zagadnienie, a tutaj zadzwoniła jedna z większych firm rekrutacyjnych w tym kraju i no nie tylko w tym kraju, <laughs> w Europie i zaoferowała jeszcze swoje wsparcie na zasadzie: hej, potrzebujemy waszej oferty, a przy okazji jak coś, to mamy też kontakt do kilku takich specjalistów, to może byście mogli ich zrekrutować, żeby świadczyć nam usługi. Także czapki z głów, naprawdę niesamowite jest to, a z drugiej strony straszne jest to, co się dzieje. Także dzisiaj też taki intensywny dzień, mocno sprzedażowy. No i muszę przyznać, że bardzo mi brakuje takiej atmosfery, takiego stresu i napięcia, ale takiego oczywiście budującego stresu i napięcia, gdzie po prostu jest orka i trzeba zapierdzielać, żeby coś zrobić. Praktycznie nie miałem dzisiaj za bardzo czasu, żeby pomyśleć nad pewnymi rzeczami, bo od rana po prostu odbierałem telefony, przygotowywałem oferty i jakby wykonywaliśmy pracę. Także tak. Dobra, teraz spadam, do usłyszenia później. Tak na koniec dnia przyszło mi takie przemyślenie do głowy, że w sumie jesteśmy tak mocni jak nasze najsłabsze ogniwo. Albo patrząc na to z trochę innej strony, po prostu o tym, jak jesteśmy dobrzy, świadczy to, w jaki sposób działamy i jak realizujemy zadania wtedy, kiedy nie jest łatwo. Mam tutaj na myśli sytuację, w której, wiecie, łatwo jest bić rekord w biegu, jak się zbiega z górki. Natomiast to, co świadczy o tym, kto wygrywa dany bieg, to to, w jaki sposób najlepsi radzą sobie na podbiegach. I wydaje mi się, że jest to prosta metafora, która również jak najbardziej dotyczy świata biznesu. Właśnie tego, że nie sztuką jest działać na wielką skalę, jak się ma ogromne budżety. Nie sztuką jest oferować coś tak po prostu, jak jest ok. Sztuką jest to, żeby w trudnej sytuacji, w trudnych momentach umieć przejść przez to wszystko, zacisnąć zęby i rzeczywiście dać sobie radę. Bo tak naprawdę przejście przez te trudne momenty spowoduje, że jak znów będzie lepiej, my będziemy silniejsi, będziemy bardziej odporni na różnego rodzaju nieprzewidziane sytuacje. Oczywiście wszystko to, co mówię, mówię teraz z perspektywy biznesu, nie dotyczy to kwestii związanych z wojną. To już jest na tyle specyficzna sytuacja, w której nie chciałbym posługiwać się tego typu metaforami. Natomiast rzeczywiście sukces wynikający z egzekucji jest wykuwany wtedy, kiedy mamy pod górkę. Tak upraszczając trochę. I właśnie dzisiaj tak sobie pomyślałem, że nie jest to łatwy moment dla nas wszystkich. Biznesowo mamy naprawdę ogrom pracy do wykonania aktualnie. Natomiast już raz przechodziliśmy przez takie wzmożone zapotrzebowanie na początku pandemii i wtedy już odpowiednio wcześniej się przygotowaliśmy na pewne działania, właśnie na wykonanie pewnych ruchów. Teraz jest podobnie, jeśli chodzi o nasze nastawienie. Sytuacja jest zgoła inna niż to, co było 2 lata temu w trakcie drugiego lockdownu, natomiast co do zasady nasze podejście jest bardzo podobne. Po prostu staramy się możliwie jak najszybciej podejmować słuszne decyzje, decyzje, które mają na celu wsparcie naszych klientów, wsparcie tych, którzy potrzebują i jednocześnie przetrwanie naszej firmy w taki sposób, żebyśmy dawali możliwie jak najwięcej wartości przy zachowaniu odpowiednich parametrów biznesowych. Także wydaje mi się, że pomimo tego, że aktualnie działamy w takim właśnie trybie awaryjnym, w którym dużo osób jest zaangażowanych w realizację wielu różnych działań, nie tylko w standardowych godzinach pracy, jest właśnie tym okresem, kiedy się wzmacniamy. Okresem, w którym budujemy swoją wartość, swoją siłę po to, żeby właśnie po wbiegnięciu pod tą wielką górę w końcu znaleźć się na płaskim i za jakiś czas móc powiedzieć, udało nam się, zrobiliśmy to i dzięki temu tak naprawdę nadal jesteśmy w czołówce, nadal jesteśmy w trakcie tego biegu. Szczególnie, że prowadzenie biznesu to jest raczej maraton, a nie sprint, więc tutaj nie ma mowy o jakichś takich krótkoterminowych zwycięstwach. To jest wszystko co najwyżej tylko jakieś tam, wiecie, tanie zagrywki PR-owe, które często można gdzieś tam zobaczyć na LinkedInie czy gdziekolwiek indziej. Także dzisiaj takie mam przemyślenie właśnie związane z tym, że nawet jak jest ciężko, to nie powinniśmy rezygnować, powinniśmy przejść do przodu, robić dalej swoje, po to, że za jakiś czas prawdopodobnie uda nam się zebrać owoce tego wysiłku. Także tak. Z taką myślą zostawiam Was na dziś. Życzę Wam udanego piątku. No i do usłyszenia jutro. Dzięki za Twój czas. Hej!